Witam bardzo serdecznie na wielkim wydarzeniu w Staszicu. Jest to podsumowanie praktyk, które nasza szkoła realizowała w Grecji.
Ja jeszcze raz dziękując, chciałbym podkreślić, że najlepszym rozpoczęciem albo podsumowaniem mojej wypowiedzi jest to, że do Grecji szkoła pojedzie jeszcze raz.
Na przykład takie. Różnica religii i urodzenia nie będzie pociągała za sobą różnicy praw. Każdy zatem człowiek, jakiego bądź wyznania i stanu, będzie doznawał równej opieki praw narodowych i europejskich. I równe będzie miał prawo do wszelkich dostojeństw. Myślę, że doświadczyliście czegoś, że warto przekraczać granice i <clears throat> przeżywać kontakt z innymi ludźmi, takimi samymi jak my. Że są emocje, które warto chronić. Przyjaźni, zaufania, zaufania do tego, że Unia Europejska buduje lepszy świat. Świat naszych marzeń. A
Gratuluję wszystkim tutaj uczniom, osobom zaangażowanym, nauczycielom, szkołom, że wzięli udział w tym projekcie. To jest bardzo ważna rzecz, żeby się rozwijać.
Szanowni Państwo, moi drodzy uczniowie, teraz czas na tą najważniejszą część, wręczenie certyfikatów.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech zaśnie w pewnym słońcu kolorami całej ziemi.
Kazik, Kazik, to ty? Kupę lat, stary.
Cześć chłopaki. Siadajcie.
Opowiadajcie, co tam u was.
Nic ciekawego. Programuję, piszę strony.
O,
Poza tym mam wrażenie, że pracodawcy szukają pracowników z dużym poczuciem humoru.
co masz na myśli?
Płacą śmieszne pieniądze.
Słucham cię w radiu co tydzień, szukam ukrytych w eterze wiadomości, to nasz tajny szyk. Jadąc przed siebie bez celu, zawsze docieram do miejsca, w którym kiedyś było dobrze mi. Wodzę palcem znów po jednej z naszych map. Rozrysowany plan, mieliśmy zdobyć świat.
Dziękujemy temu, dzięki któremu to dało się sfinansować. Dziękujemy Unii Europejskiej.